Czy wiesz, że to, jakich wkładek, podpasek używasz, ma ogromne znaczenie dla zdrowia Twoich miejsc intymnych? Wkładki i podpaski TianDe Energia Ziół to coś znacznie więcej niż zwykła higiena, niż ochrona Twojej bielizny. To przede wszystkim codzienne wsparcie i profilaktyka w trosce o Twoje kobiece zdrowie. Te naturalne, oddychające, nie powodujące efektu cieplarnianego, a przede wszystkim niebielone chlorem, ziołowe wkładki i podpaski powstały na bazie starodawnych receptur medycyny Dalekiego Wschodu. Są one polecane przede wszystkim kobietom zmagającym się z takimi problemami jak nawracające infekcje intymne, infekcje pęcherza, nietrzymanie moczu, napięcia przedmiesiączkowe, zaburzenia miesiączkowania, bolesne miesiączki, obfite krwawienia, zwłaszcza w okresie wchodzenia w menopauzę, a także z upławami, świądem czy nieprzyjemnymi zapachami. Zawierają skoncentrowane ekstrakty ziół o działaniu przeciwzapalnym, przeciwbakteryjnym, przeciwgrzybiczym, przeciwwirusowym, regeneracyjnym i nawilżającym. Pomagają przywrócić naturalną mikroflorę bakteryjną, zwłaszcza po antybiotykach. Łagodzą też podrażnienia, mikrourazy czy otarcia. Dla wielu z nas to codzienna ochrona, nie tylko podczas miesiączki, ale też w sytuacjach, kiedy jesteśmy bardziej narażone na infekcje. Czy to na basenach, czy w podróży, po stosunku, czy w toaletach publicznych. To jedna z tych małych rzeczy, które robią wielką różnicę. Dyskretna, naturalna i bardzo, bardzo skuteczna, jeżeli chodzi o nasze zdrowie i komfort.